Cześć, siemanko, witam Was w kolejnym filmie na kanale Królicza Strefa. No i wczoraj niestety chciałem porobić dużo więcej, niestety pogoda mi na to nie pozwoliła. Jak ino skończyłem nagrywać, przyszło takie oberwanie chmury, śnieg, deszcz, grad, chyba było wszystko, co mogło być. No niestety musiałem uciekać do domu i nic nie udało się więcej zrobić, dlatego trzeba to nadrobić dzisiaj. Także zapraszam do oglądania. No i tutaj ten obornik cały musimy sobie wyrzucić. Zdezynfekujemy oczywiście sobie klatkę. No i tutaj wskoczy samiczka, ta młoda samiczka wiedeńska niebieska. Tak jak mówię, miałem zrobić to wczoraj, ale aura na to nie pozwoliła. Także zabieram się do pracy i za momencik widzimy się już tutaj z samiczką w środku. No i samiczka w nowej, posprzątanej, no i oczywiście odrobinę większej klatce. Świeża porcja siana. Samiczka bardzo ładna. No bardzo mocno przekopuje, więc najprawdopodobniej jakaś tutaj rójka już jest. No nie mam do tej samicy jeszcze samca. Mocno się rozglądam, no ale na dzień dzisiejszy jeszcze ciekawego egzemplarza nie znalazłem. Jak króliki są, no to bardzo daleko. <clears throat> Niektóre nawet po 400-500 km, a nie będę jechał tyle trasy z kuli jednego królika, no bez sensu. Dobra, moi mili, <clears throat> także tak to wygląda. Kolejnym krokiem jest sprawdzanie płci u tych szaraków. Ja sobie lecę po marker, no i będziemy sobie oddzielać samiczki od samczyków. Na początku wszystkie króliki wrzucę tutaj, do tego oczka. Tą klatkę również wysprzątam, no i potem sobie zostawimy u góry samiczki, a na dole będą samczyki. Także działamy dalej. No i słuchajcie, mamy to. Myślę, że tutaj się nie pomyliłem, bo nigdy mi się pomyłka nie zdarzyła przy rozpoznawaniu płci u królików. Chociaż tutaj mam malutki dylemat. No na dzień dzisiejszy wychodziłoby na to, że są dwa samce, które tutaj widzicie, i 5 samiczek. Chociaż tutaj mam małe wątpliwości co do tego, mam go zaznaczonego, muszę go obserwować. Tutaj te cztery to są na pewno samiczki. A tutaj, kurczę, no raczej samiczka, ale muszę mieć ją na oku, no.
Zobaczymy. No tak jak mówię, nigdy mi się pomyłka nie zdarzyła, kurczę. No i myślę, że tym razem również jej nie będzie, chociaż nie jestem pewny, że tak powiem. Także bardzo ładnie, bo jak dobrze wiemy, samiczki są bardziej, że tak powiem, potrzebne na zapotrzebowanie hodowców. Także zawsze więcej samiczek to na pewno jest tutaj plus. W tym przypadku mamy 5 do 2, także powiem nawet zarąbiście. Dobrze, moi drodzy, idę po mieszankę. Przekręciłem również karmidło. Tutaj dałem mniejsze, tutaj dałem większe, ale jeszcze je wyczyszczę. Idę po ręcznik papierowy i myślę, że to opanuję samą wodą. Także tak to wygląda. Dobra, zamykamy. No, ta klatka ogarnięta. Tutaj również mocna dezynfekcja po samcu. Sandezja ma właściwości również wysuszające, więc bardzo ładnie tutaj te oczko wysuszy. No i później ta samiczka od tych maluszków wiedeńskich pójdzie sobie tutaj. Ja im tutaj również dościeliłem dzisiaj. Zamontowałem większe karmidło, siano uzupełnione. No ale myślę, że w tym tygodniu może nie, ale na początku przyszłego tygodnia również tutaj trzeba będzie cały obornik z tego oczka wyrzucić. No i to samo będzie trzeba zrobić u samiczki. U samiczki u góry, bo tutaj również się trochę tego nazbierało. Może nie ma jakiejś tragedii, ale trzeba to już wybrać. Karmidło zasypane. Tutaj jeszcze troszeczkę wody w poidle ma. Myślę, że do jutra to zniknie i zaczniemy tutaj terapię z rabitinem. Tutaj jeden widz pytał, czy to działa. Tak, u mnie to działa. I tą samiczkę również, jak zakupiłem, nie chciała dać się pokryć. Wypiła całe poidło, zeszło jej na to chyba 3 dni i bez problemu dała się pokryć samcowi. Również samcom też podaję ten specyfik, także on tam na pewno wspomaga plenność. Musicie sobie poczytać, wszystko jest dokładnie opisane na tym produkcie, także moim zdaniem warto stosować. Zerkniemy sobie jeszcze do tej młodej samiczki wiedeńskiej. Tak wygląda. Ona zostaje, ale to pewnie już wiecie. No tutaj już nie będę otwierał. Najprawdopodobniej 5 wiedeńskich szarych samic. Także pięknie. Tutaj dwa samczyki.
Także jak najbardziej jestem zadowolony. No dobra, moi drodzy, oczywiście odcinka nie kończymy. Przechodzimy do klatki numer 2. No jesteśmy i teraz tak. Troszkę zmian jest, troszkę się zmieniło. Także jak widzicie, burgundy poszły na samą górę. Pierwszy. Tu jest drugi. Tu jest samczyk numer 3. I tutaj mamy samczyka numer 4. Dlaczego ten samczyk nie jest u góry? Tutaj? Ponieważ ma dzisiaj do mnie przyjechać klient z zagranicy, a dokładnie z Czech. I ma sobie wybrać jednego samczyka burgundzkiego. Oczywiście ja mu zaprezentuję wszystkie cztery i niech sobie wybierze, którego chce. Także któreś oczko albo z tych trzech się zwolni, albo zabierze tego i po prostu nie będzie konieczności tutaj samczyka wkładać. Także bardzo fajnie, że kolejny burgund znajdzie nowy dom. Jakby to były samiczki, to już dawno by ich nie było, no ale z samczykami niestety tak bywa, że sprzedaż schodzi nieco dłużej, a nawet dużo dłużej. Także tak to wygląda. Tutaj mamy naszego samczyka wiedeńskiego młodego. Zamontowałem mu również dzisiaj paśnik. Mieszanka również wsypana. Także tak to wygląda. Ja go wczoraj na filmie wrzuciłem tutaj, ale to miejsce już było zarezerwowane dla kogoś innego, bardzo dobrze Wam znanego. A mianowicie jest to nasz samczyk byk wiedeński. Zobaczcie, ten królik tak napiernicza w poidło, że aż tu mu woda leci. Tak go suszyło. No ale dobra. No i co? Został nam ostatni królik w hodowli. A mianowicie samczyk wiedeński szary. Gościu, nie podoba się nowy domek? Ale ty jesteś spaśny. Normalnie masakra, bym cię musiał na wagę wrzucić. Nie zapaść mi się, bo za niedługo do samiczki pójdziesz. Znaczy się samiczka do ciebie. O.
Może uda się to w weekend zrobić, zobaczymy. Dobra, moi kochani, w dzisiejszym filmie to wszystko. No mam nadzieję, że w tym tygodniu uda się jeszcze wrzucić jeden odcinek. Także trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.